Hej pozytywni, z tej strony kyuukei i witam w kolejnym odcinku Czasówek z Crasha. Także, co tu dużo mówić, zaczynamy pierwszy Dynamite. Prawie jak Dynamite. Także tak, mamy tutaj planszę z dinusiami, tak, te takie wulkaniczne coś. Tutaj zamiast brać zegarek od razu, to ja tam tutaj rozwalałem te cosie, bo mi przeszkadzały wcześniej. Tutaj bazuczką zegarek, pyk, pyk, pyk. Dałoby się to w szybszy sposób zrobić. Ech. To mi w ogóle te rybokrasze, czy what the fuck, co to jest? Strasznie to denerwuje. Dałoby się to w ogółem słabo mi poszedł ten czas, tak mi się wydaje. Znaczy może nie najgorzej, ale pod koniec zrobiłem taki jeden mały błąd. Ale to zaraz wam powiem. Tutaj widzicie lekkie zablokowanie się na pudełku. Aha, Dinusia nie wziąłem, bo sądzę, że bez Dinusia jest szybciej. Oczywiście jeśli się umie szybciej biec po prostu, wiecie o co chodzi. Ścinać zakręty i tak dalej. Więc tak. Tutaj, o, tutaj zjebałem te 2 sekundy, musiałem po nie tak dwa kroczki, może półtorej kroczka wrócić. Co wiadomo, jeśli chodzi o szybkie czasówki na platynę, to jest wiele niestety. I co tutaj jeszcze? Aha, tam były 2 sekundy. Wiem, że w sumie dałoby się jakoś tak super mega zajebiście ogarnąć, ale jakoś nie chciało mi się za bardzo nad choreografią siedzieć, bo to był pierwszy, jeden z, może nie wiem, z 10 razy próbowałem tą planszę robić, więc jeszcze się na pamięć nie nauczyłem, ale tu zaraz będzie ten błąd, o którym mówiłem, uwaga. Tu będzie o, 3 sekundy są. Ja je powinienem rozwalić już wcześniej, bo widzieliście, czas się zatrzymał i już na tym zatrzymanym czasie doszedłem do mety. I ja tutaj tego nie zatrzymywałem sam, tylko czekałem, aż Dinuś rozwali. A Dinuś jest później niż ja, więc ja powinienem to rozwalić. Byłoby o te chociaż pół sekundy szybciej, a to jest wiele. No i tu mamy, to jest, no nie lubię, mówiłem, nie lubię motocykli, nie lubię wody, tak? No to jedna z nielubianych plansz, aczkolwiek chyba wolę te wody niż motocykle, zaraz zobaczycie czemu. I tu mam w sumie słaby czas, 1.18 to mamy platynę, ja mam chyba 1.15. Dałoby się to nawet zrobić w 1.5, tutaj o jak debilnie się blokuje w tych pudełkach, zamiast od góry je tutaj zrobić. No ale tak jak mówiłem wcześniej, aha, tutaj te wiry, póki mamy maski, to pieprzyć wiry, lecimy przez nie, szkoda czasu na czekanie.
Dokładnie. I pyk. Tutaj chyba się zdobywa dwie albo trzy maski są na całą planszę, więc chyba dwie. No i tutaj mamy kolejną. No, jest trzecia, o. Proszę bardzo. Tutaj też się debilnie przyblokowałem trochę. No ale nic, tu marnujemy kolejną maskę. Tu znowu się przyblokowałem. Jesus qkei, kurwa, ty tym ryjem wąchasz te pudełka, czy what the fuck. Tutaj pięknie by było, gdyby komuś się udało tam wlecieć w prawo. Ja już nie chciałem ryzykować, bo to była jedna z wielu prób, nie chciała mi się znowu powtarzać. Tutaj nie wiem, jakim cudem w to nie wlazłem. I tak jak poprzednio, warto zapamiętać, kiedy możemy robić przyspieszenie tą śmieszną motorówką, a kiedy uważać. Tutaj troszkę zjebałem, o proszę bardzo, bo pyk i wlazłem w nitro, a raczej w wybuch nitro, jeszcze mnie dosięgnął. No nic, także widzicie, dałoby się to o wiele szybciej zrobić. 15,53 myślę, że nie jest najgorzej. Prawie 3 sekundy krócej niż platyna wymagana, ale dałoby się to o wiele szybciej zrobić, także pozytywni. Jesteście ambitni, to masterujcie. High time! Jedna z plansz, które lubię, to znaczy lubię ogółem takie plansze, w których się po prostu biega, skacze i tak dalej. Czyli w sumie większość, no ale tak. Nie lubię tych wodnych, nie lubię z tych takich dziwnych plansz, to chyba tylko tygryski lubię. No, tutaj trzeba sobie optymalny znaleźć moment, kiedy startujemy. Ja sobie wynalazłem tak, że jak już na czuja ten dywan zaczyna opadać, ten pierwszy. No i co tutaj mamy? No, po prostu ciśniemy. Da się też trzy maski mieć na tej planszy, więc polecam. Tutaj może i by się dało wślizgiem po prostu pojechać i wirowaniem na koniec, to może by było szybciej, ale nie testowałem, nie wpadłem na to jeszcze wtedy. Tutaj też mogłem w sumie po dywanikach skakać, byłoby szybciej. Tutaj specjalnie w maskę celowałem tą małpą śmieszną, żeby było szybciej. Tutaj, <laughs> ha, ten trik z TNT, że się nawet nie włączyło. Ha, pozytywni magia. Pyk, jest trzecia maska, tu ciśniemy, znowu zjebałem troszkę, bo te takie jumpy, czym więcej cudujemy w powietrzu, tym bardziej się spowalniamy, no niestety. Tak, tutaj jest ten. Tutaj jak jest skok do góry, ja się na chwilę zatrzymałem, bo nie wiem czemu, ale za każdym razem, kiedy ja wskakiwałem do góry z tą maską, to on po prostu skakiwał i się od razu puszczał, więc zatrzymałem się na chwilę, żeby mi się nie wpuścił w przepaść. No i mamy tutaj, no czas może nie jest jakiś mistrzowski, ale jest platyna, tak? To się liczy. A, dokładnie. I teraz plansza, której Road Crash, motocykle, dokładnie. I tu trzeba idealnie ścinać każdy zakręt. Najlepiej jechać po prostu za tą białą linią. Prawie że na trawie. To jest wtedy najlepsze ścinanie zakrętów. Tak, tutaj, no i przede wszystkim też zbieramy wszystkie pudełeczka, oczywiście. Tutaj na przykład, o, tu jest ta zagroda, to specjalnie mam wyliczone, że walę w tą lewą, że wtedy mnie ładniej spycha właśnie już na ścinanie. Tutaj trzeba już tego typa na tym zakręcie zrobić, bo jak zrobimy go trochę później, no to już nie możemy się pożegnać z platyną. Ja tu ledwo platynę zrobiłem, a wiem, że da się jeszcze jakieś 3 sekundy kurwa szybciej, nie wiem jakim cudem, ale da się. No i co, i lecimy. Albo i więcej. Tutaj ścinamy, pamiętamy o wszystkich pudełkach. Niby wytyczne proste, ale w praktyce to jest fatalne. Tutaj mamy ten. O, tutaj zawsze o tego typa uderzałem. To było naprawdę... O, nie nienawidzę tej planszy. Tu się ten. I kurwa, ktoś musi akurat teraz kosić trawę, kurwa, tuż przy moim oknie, kiedy mieszkam prawie na szczycie bloku. O, tutaj chciałem trafić tak idealnie, żeby mi się wpasowało. I tu już myślałem, że nie, ni chuja, qkei już nie ogarnę, więc potrenuję sobie tylko ten etap końcowy. No i tak jakoś leciałem, tu pudełeczko i tu zawsze jak wyjeżdżałem na sprinta, to uderzałem w typa, a tu jakimś cudem wyszło. Więc jakimś cudem tu też mi idealnie wyszła ścinka, bez jakiegoś ślizgu. Tu trzeba jechać, pamiętajcie też właśnie dużo na tej planszy jest tak, że jest przyspieszenie i zaraz po przyspieszeniu trzeba hamować, bo jest jakiś chamski zakręt. To jest właśnie hardkorowe, wkurwiasz mnie. Jesus Christ. No i widzicie, jest 1.16.86, a 1.17.10 trzeba, więc ledwo. I to jest właśnie druga z tych plansz, zaraz obok Tomb Time, czyli numer 8 chyba, które właśnie <clears throat> Double Header, które właśnie spędziły mi wiele godzin, żebym to mi się udało to przejść. No i tu mamy, wiadomo, jest ostatnia plansza z tego świata. Dość słaby czas mam, ale to pewnie dlatego, że <laughs> wyszedł mi chyba za pierwszym albo drugim razem, więc nie musiałem się nawet bawić tutaj z niczym. Ale właśnie teraz jak tak patrzę, to widzę bardzo wiele błędów, gdzie mogłem jeszcze więcej ściąć, gdzie się przyblokowałem. O, tu jest bardzo ciężki skok. Tutaj, żeby nie trafić w te TNT i żeby nie stracić maski przez to, bo zginąć byśmy nie zginęli, bo mamy maskę, ale tutaj chodzi o to, żeby te trzy maski zdobyć na tej planszy, żeby był jakiś speed większy. Też doradzam skakanie po pudełkach zamiast wirowania na nich, bo to jest też tam delikatna oszczędność czasu. Tu mamy kolesia, który zawsze jak ginie, to mówi chuj! Więc widzicie, hejter musi besztać jak przegrywa. I mamy maskę. O, chuj! Chuj, chuj, chuj.
<laughs> Te goryle zawsze mnie bawiły. W każdym razie te Crashy dziwne oczy mają te przeciwniki, takie ludzkie przeciwniki. Zawsze takie białe, mam kurwa wrażenie, że oni w okularach popylają. Chyba że to okulary. <laughs> Tak, i tutaj jest 2 sekundy, 2 sekundy i ciśniemy, tu już jest końcówka. Tu sobie śmiało mógłbym biec i ścinać to wszystko, ale nie pomyślałem. Tu skoczyłem na niego, bo już mamy dwie maski, a to jest koniec, więc można śmiało się poświęcić i pozytywni. Kolejne czasówki tuż nie niebawem, niestety, ale tak jak mówiłem w Dark Soulsie ostatnio, o tym jutro, czyli w czwartek, będzie więcej informacji, a tymczasem bijcie moje czasy, bądźcie lepsi, bądźcie naprawdę pozytywni, bo jesteście i zostańcie tak dalej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.